Kto podjął decyzję, że w lipcu 2021 roku program rządowy, który miał służyć informatykom białoruskim represjonowanym przez reżim Łukaszenki, który chcieliśmy pozyskać dla naszej gospodarki, kto podjął decyzję, że w lipcu 2021 roku ten program został rozszerzony o obywateli Federacji Rosyjskiej? Czy ma pan taką wiedzę?
Nie mam takiej wiedzy.
Chciałbym zapytać, czy wtedy, kiedy był pan wicepremierem odpowiedzialnym za kwestie bezpieczeństwa, kwestie obronności, docierały do pana wnioski służb specjalnych, w tym ABW, Agencji Wywiadu, innych służb specjalnych, dotyczące tego, żeby po wybuchu pełnoskalowej wojny na Ukrainie, a był to luty 2022 roku, wtedy kiedy cała Europa, Stany Zjednoczone i my wszyscy wprowadzaliśmy sankcje przeciwko Federacji Rosyjskiej i obywatelom Federacji Rosyjskiej, zamknąć, zatrzymać ten program i uniemożliwić wjazd w oparciu o wizy biznesowe dla obywateli Federacji Rosyjskiej. Czy takie informacje do pana docierały? Czy pan miał w tej zakresie wiedzę?
Panie Przewodniczący, ja przypomnę, że te sankcje, o których tutaj pan wspomniał, rzeczywiście miały miejsce, ale one były skonkretyzowane personalnie, dotyczyły stosunkowo niewielkiej grupy ludzi, zbyt małej, co do tego nie ma żadnej wątpliwości, natomiast nie było żadnej decyzji, ja mówię tutaj o skali, no, nazwę to w uproszczeniu całego Zachodu, która by zakazywała generalnie w ogóle wpuszczać, czy jakoś radykalnie ograniczyć ruch obywateli rosyjskich na Zachód. Ten ruch od wielu lat, także jeżeli chodzi o Polskę, był bardzo znaczny. Ja przypomnę także, że przez jakiś czas granica z okręgiem leningradzkim była granicą otwartą. Co prawda dla określonego regionu w Polsce, no ale przecież ten region nie był w żaden sposób pilnowany.
Dobrze.
Więc tyle mogę w tej sprawie powiedzieć, natomiast tej decyzji nie znałem i nie zajmowałem się tą sprawą.
A kto według pana w rządzie odpowiadał za kwestię programu Poland Business Harbor i w tym także w zakresie bezpieczeństwa państwa dotyczącego tego, czy ten program działa w sposób prawidłowy, czy też nie, czy też stanowi jakieś zagrożenie, o czym już w tym pierwszym fragmencie pisma od szefa ABW informowałem. Jakie to były osoby? Może pan wskazać?
Za to z całą pewnością musiał odpowiadać szef ABW głównie, bo to jest...
A kto w ramach Rady Ministrów zajmował się tą problematyką?
W ramach Rady Ministrów tą problematyką zajmowały się osoby pełniące odpowiednie funkcje.
Na przykład Mateusz Morawiecki?
Mateusz Morawiecki, o ile mi wiadomo, bezpośrednio tego rodzaju sprawami się nie zajmował. Zajmował się sprawami całego rządu, no jak każdy premier.
A kto ze składu Rady Ministrów, w którym pan zasiadał, zajmował się problematyką programu Poland Business Harbor?
Ja już tutaj wymieniałem to nazwisko, ale czy tam nie nastąpiły jakieś później zmiany, tego w tej chwili nie potrafię panu powiedzieć.
Dobrze, to jeżeli pan nie pamięta, to może kolejna informacja otrzymana ze strony Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego panu przypomni tę sytuację. Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, to jest kolejny cytat pisma, które do nas wpłynęło, informowała o próbach wykorzystywania rządowego programu Poland Business Harbor do legalizacji pobytu w Polsce osób nieuprawnionych pochodzących z państw Europy Wschodniej i Azji Centralnej w piśmie z dnia 7 czerwca 2022 roku, skierowanym do ministra rozwoju i technologii Waldemara Budy, ministra spraw zagranicznych Zbigniewa Raua, ministra członka Rady Ministrów, koordynatora służb specjalnych Mariusza Kamińskiego, pełnomocnika prezesa Rady Ministrów do spraw GovTech, szefowej Centrum GovTech Justyny Orłowskiej. W tym dokumencie zostały zawarte informacje o przypadkach braku dokumentów potwierdzających kwalifikacje zawodowe związane z branżą IT, osób ubiegających się o udział w programie Poland Business Harbor oraz zgłaszania znacznej liczby osób spokrewnionych z wnioskodawcą. Ponadto Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego wskazywała na zasadność poszerzenia kręgu podmiotów odpowiedzialnych za opiniowanie przedsiębiorstw uczestniczących w programie. Pytanie jest bardzo konkretne, panie pośle. Czy minister Buda, czy minister Rau, czy minister Kamiński i pani Justyna Orłowska informowali pana o tych problemach wynikających z realizacji tego programu? 7 czerwca te informacje otrzymali od służb 7 czerwca 2022 roku. Czy pan miał te informacje? To jest dla nas bardzo istotne, żebyśmy to ustalili.
Nie przypominam sobie tego w tej chwili, że mnie o tym informowano.
Dobrze, szanowni państwo, nie wystąpiliśmy tylko do Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, wystąpiliśmy również do Agencji Wywiadu. Jeżeli pan pozwoli, w tej sprawie również chciałbym podzielić się z komisją ustaleniami. Zadaliśmy pytanie komisji, zadaliśmy pytanie Agencji Wywiadu, czy w latach 2020-2023 Agencja Wywiadu przekazywała informacje dotyczące zagrożeń bezpieczeństwa związane z realizacją programu rządowego Poland Business Harbor, w tym w związku z uzyskiwaniem wiz w tym programie przez obywateli Federacji Rosyjskiej. Odpowiedź. Agencja Wywiadu w latach 2020-2023 przekazywała na bieżąco informacje do Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego odnoszące się do powyższej kwestii, w tym w związku z uzyskiwaniem wiz w programie Poland Business Harbor przez obywateli Federacji Rosyjskiej. Pytanie jest bardzo proste i proszę odpowiedzieć tak czy nie. Czy minister Kamiński, który nadzorował bezpośrednio Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego, przekazywał panu te informacje? Tak czy nie?
Nie przypominam sobie tego, natomiast ja też nie przypominam sobie tego, żebym dostawał tego rodzaju informacje tej dokumentacji dotyczącej bezpieczeństwa, którą dostawałem codziennie na biurko i codziennie ją czytałem.
Ale w tej pierwszej części pisma, o której mówi ABW, jest informacja o konkretnym meldunku, który pan otrzymał, przypomnę, 24 marca 2022, który był skierowany do pana. Pan wie, że pan był na pierwszej liście tych meldunków, które służby, jak rozumiem, przekazywały również panu. Znaczy, pan, oczywiście pan o tym wie, żeby pan był na pierwszym miejscu.
Powtarzam, znaczy na pierwszym miejscu tej listy, a to pamiętam jeszcze z czasów, kiedy byłem szefem kancelarii prezydenta i to się chyba jednak nie zmieniło, mimo że to były troszkę inne czasy, był zawsze prezydent Rzeczypospolitej. W tamtych czasach później minister stanu do spraw bezpieczeństwa, a następnie premier i inni.
Dobrze, rozumiem. Ale pan też na tej liście, rozumiem, jako wicepremier był.
I krótko mówiąc, tak, ja na tym nie, oczywiście, że na tej liście byłem, to do tego nie mam żadnej wątpliwości, natomiast czasem na pierwszym miejscu, a czasem na dalszym, to różnie bywało.
Dobrze. Dobrze. Zadaliśmy również pytanie dotyczące tego, <clears throat> czy agencja wywiadu informowała o zastrzeżeniach do kwalifikacji zawodowych związanych z sektorem IT osób uczestniczących w programie Poland Business Harbor. Czy agencja w tym zakresie formułowała jakieś wnioski, które przekazywała do innych służb, w tym do Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego i swoich przełożonych, czyli koordynatora służb specjalnych? I to jest odpowiedź, szanowni państwo. Spójrzcie na ekran. Ze źródeł otwartych wynikało, iż duża część specjalistów ubiegających się o wizę w ramach programu Poland Business Harbor zrealizowała pobyt na terenie strefy Schengen.
wyjeżdżając na zachód Europy. Agencja Wywiadu sugerowała Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego nadzór kontrwywiadowczy nad wyżej wymienionym programem. Czy zna pan te dane, które ustaliła Komisja Śledcza, że wydano 100 tysięcy wiz, tak jak pan słusznie powiedział, 93 tysiące wobec obywateli Republiki Białoruś, ale dostrzegliśmy, że tylko 15% zostało odnotowanych po wydaniu tych 100 tysięcy wiz. Tylko 15% zostało odnotowanych przez Straż Graniczną jako osoby przebywające na terenie Rzeczypospolitej Polskiej. To jest dokładnie to, co potwierdza tę naszą tezę, iż tak naprawdę program Poland Business Harbor służył do tego, żeby osoby z Europy Wschodniej, w tym Białorusi i Rosji, dostały się tak naprawdę do strefy Schengen. Czyli można powiedzieć wprost i bardzo kolokwialnie zrobiliśmy kłopot wielu, wielu państwom europejskim, wielu państwom natowskim, sojuszniczym w zakresie tego, że osoby, co do których weryfikacji były uzasadnione wątpliwości, następnie przedostawały się na zachód Europy. I ostatni fragment. Zadaliśmy pytanie dotyczące tego, czy były znane agencji, a to wynikało z dokumentacji, którą otrzymaliśmy oczywiście, przypadki przejmowania firm białoruskich przez rosyjskie. Mówię o tym pierwszym okresie funkcjonowania programu, wtedy, kiedy był wyłącznie ograniczony do obywateli Republiki Białoruś. Czy znane były agencji przypadki przejmowania firm białoruskich przez rosyjskie w celu skorzystania z relokacji pracowników wraz z rodzinami w ramach uproszczonego mechanizmu? I czy agencja kierowała wnioski w tej sprawie po wybuchu pełnoskalowej wojny w Ukrainie o objęcie tego procesu szczególnym nadzorem wywiadowczym? To jest, szanowni państwo, odpowiedź. Agencja Wywiadu informowała ABW o jednej z działających w Polsce spółek zaangażowanych w program Poland Business Harbor i programu relokacji do Polski pracowników tej spółki, to jest obywateli Republiki Białorusi. Agencja Wywiadu poinformowała ABW o powiązaniach tej spółki z kapitałem rosyjskim oraz podmiotami białoruskimi, a także sugerowała nadzór kontrwywiadowczy nad wyżej wymienionym procesem. Powyższe informacje przekazano w październiku 2022 roku. W tym czasie, w październiku 2022 roku był pan wicepremierem do spraw bezpieczeństwa. Czy o tych zagrożeniach, o których w tej chwili informuje naszą komisję Agencja Wywiadu, pan wiedział, czy też nie? I czy Mariusz Kamiński o tym pana informował?
Jeżeli mam odwołać się do swojej pamięci, to jeżeli chodzi o ten program, który jest w tej chwili przedmiotem pańskich pytań, to odbyłem w tej sprawie jedną rozmowę z panem premierem Mateuszem Morawieckim, który mnie poinformował o takim pomyśle w tym kontekście odnoszącym się do wzmocnienia polskiej gospodarki. Ja zrozumiałem wtedy, być może, że błędnie zrozumiałem, że Łukaszence się udało tam zgromadzić także ludzi z innych krajów Przypuszczałem, że to raczej kraje, które wchodziły kiedyś w skład Związku Sowieckiego, ale być może także inne, i że warto tych ludzi przenieść do Polski, no i stworzyć tutaj instytucję podobnego rodzaju, no, która by wzmocniła naszą pozycję gospodarczą i to w tej dziedzinie najbardziej dzisiaj nowoczesnej. I to jest wszystko, co mogę Wysokiej Komisji w tej sprawie powiedzieć.
Czyli rozumiem, że komisja powinna odnotować, że Mateusz Morawiecki odbył wyłącznie jedną taką rozmowę z panem na temat tego programu.
Znaczy, jeżeli mnie pamięć nie zawodzi, to rozmawialiśmy na ten temat raz. I to była taka rozmowa nieco szersza, nie szersza.
Czy może pan jeszcze potwierdzić w sposób jednoznaczny, czy Mariusz Kamiński jako koordynator służb specjalnych, rozumiem, że pan w jakimś mierze jako wicepremier nadzorował pracę nie tylko premier, koordynatora służb specjalnych, ministra spraw wewnętrznych i administracji. Czy pana Mariusz Kamiński o tych sprawach informował, o tych zagrożeniach?
O tych zagrożeniach, o ile sobie przypominam, żeśmy nie rozmawiali, ale nie jestem w stanie w tej chwili powiedzieć, że to jest informacja całkowicie pełna, bo po prostu, jeżeli jednak pan pozwoli, to ja powiem dokładnie, czym się zajmowałem, bo to jednak warto, żeby komisja to wiedziała. Więc przede wszystkim armią, jej powiększeniem, uzyskaniem od Sztabu Generalnego dwóch alternatywnych planów stworzenia takich sił zbrojnych, które będą w stanie skutecznie i samodzielnie przeciwstawić się agresji rosyjskiej na granicy. Tutaj podkreślam, na granicy, a nie na linii Wisła. Sposobami sfinansowania tego programu, sprawami walki, ale
Dobrze, panie pośle, jednak odchodzi pan od naszych pytań.